Cześć, tu kanał Karciabeauty. Dzisiaj zacznę od pierwszej recenzji kosmetyku. Jest to pomadka Lip Glow marki Dior. Ta pomadka jest jedną z moich ulubionych i często stosuję ją na co dzień. Teraz pokażę Wam, jak ona wygląda w środku. Jest to pomadka w numerze dziesięć. Tutaj mamy wysuwany element i można zobaczyć, taki jest odcień. Tutaj mamy takie opakowanie w sztyfcie, a reszta wygląda w ten sposób. To jest właśnie ten numerek dziesiąty. Muszę powiedzieć, że jest to jedna z najfajniejszych pomadek, jakie dotychczas stosowałam, ponieważ daje przede wszystkim nawilżenie na ustach, a po drugie naprawdę fajny kolor. I teraz chciałam Wam powiedzieć jeszcze, że ta pomadka jest dostępna między innymi w sklepach takich jak Sephora lub Douglas. I cena katalogowa to jest około sto siedemdziesiąt złotych, natomiast można ją kupić często taniej. Chciałabym Wam pokazać teraz, jak ona będzie się prezentowała na moich ustach. Zobaczcie. Daje taki delikatny połysk, troszkę koloru i ten kolor można zbudować jeszcze bardziej, dodając nawet kolejne warstwy, na przykład w ten sposób i zwiększamy intensywność. Jest taka konsystencja troszkę jak masło, bardzo przyjemna, bardzo fajna, dlatego polecam ją na co dzień i zdecydowanie zachęcam do zakupu.